E, tak, już poszło.
Dzień dobry, cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie.
Siema.
I dzisiaj jesteśmy profesjonalnymi medykami.
Tak, dzisiaj będziemy, że tak powiem, nieść pomoc osobom potrzebującym.
Dawaj ją!
Co ty zrobiłeś?
Patrz to mi... Poczekaj.
Ona przeniknęła przez ciebie.
No właśnie widzę, poczekaj, bo tu trzeba...
Jak wiadomo, w naszym mieście, w naszym mieście pandemia się skończyła, więc musimy pomagać osobom na ulicach, a żeby pomóc na ulicy, musimy najpierw ich znaleźć.
O, upadł! Tak, najpierw trzeba znaleźć ludzi, którym możemy pomóc.
Gdzie ja mam ten? Medy... Yy, moją tą.
Nie, weź już nosza, nosza już weź.
Już noszę brać od razu?
Czekaj, bo ja mu, ja mu będę po, ja mu pomogę.
Mam nosze. O nie, przewróciłem sobie nosze.
Tyk, widzisz, ja tu już mu robię tutaj, co mu się stało. No nie.
Ej, nosze mi się przewróciły.
Jezus Maria.
Ej, nie mogę podnieść moich noszy. Co jest?
No to, a, a weź sobie nowe.
Mogę wziąć nowe? Są tak, jest, jest taka opcja?
Nie wiem.
Przedmioty. Nosze.
Nie mam żadnego pojęcia. Opatrzone tego. Okej, czekaj, gdzie to jest?
Nosze już są w użyciu.
Opatrunki.
Oszukali mnie.
Ja typie. Dobra.
Ej, nie mogę noszy podnieść swoich.
Co za normalnie gałgan, jak mogłeś...
On na glebie leżą. Muszę sobie zrespić na nowo samochód chyba.
A u mnie stoją.
A u mnie leżą na glebie. O, postawiły się, postawiły się.
Kurczę.
Mam je, mam je, mam je.
Dobra, to bierz noże, szybko.
Dobra, idę do ciebie.
Dobrze, szpital. Miał pan szczęście, że e, byliśmy tak blisko.
Że byliśmy blisko.
Dokładnie. <laughs> Śmiesznie, bo nogami nie ruszasz u mnie. <laughs> O rany.
A, czekaj, teraz trzeba to chwycić i chyba tutaj podjechać, tak?
Podjedź, tak. Cyk.
Mam go! Mam ziomka.
Pięknie. Dobrze, ja wezmę ten, torbę medyczną.
Co mu zrobiłeś? Coś mu z nogą zrobiłeś.
Tak, tak, bo miał, y, ktoś mu rozwalił nogę.
O, zablokowałem go. Tylko zamknę drzwi.
No, taka sytuacja, cyk.
Nauczony, nauczony Pawła tym, Pawła zdarzeniami zamknąłem drzwi.
Tak, tak, dokładnie. Dobra.
Spadaj mi stąd, koleś!
Spokojnie, dawaj, jedź. Jedź tam, ale to z drugiej strony musisz go tam y, zostawić.
Tu <clears throat> jest drugi koleś! Pomóż drugiemu kolesiowi.
O! <laughs>
<laughs> No co poradzę?
No kobieto, od czego mi stoisz?
Akurat był blisko. Mamy pełne ręce roboty na, na, na tej tym.
Czekaj, bo tutaj wszędzie ludzie padają. To jest za ciepło chyba. Dobra, poczekajcie, musimy to zabezpieczyć.
Dobra, wysiadam z auta.
Nie, totalnie trzeba zabezpieczyć to miejsce, bo y, czekaj, ja tutaj pachołki porozstawiam, bo to ogólnie dodatkowe. Pachołki, o.
Dawaj mi te nosze, ziomek.
Bo tu kobieta leży. Też.
Kobieta leży? Kurde.
Tak, tak. I tu, i tu druga leży.
Dobra, do szpitala.
Cyk, cyk, dobra. Okej, biorę torbę medyczną.
Ej, to się nawet opłaca, stary.
Ej, ale totalnie się to opłaca, nie?
Bo dwadzieścia pięć punktów za przejechanie minus, ale trzydzieści za oddanie go.
Bo to... Tak, jeszcze dodatkowe punkty za ten, za pomoc, nie?
No kurde. To jest wszystko wykalkulowane, to się opłaca.
Także to jest spoko, spoko sprawa. Mega się opłaca.
Masz na dwie osoby czy jedną osobę?
Tam jeszcze jedna leży tam właśnie, po drugie tam na, na, na tych pasach, wiesz?
Już jadę, jadę.
Jedź tam, szybko pomóż. Ludzie tu, ludzie tu mdleją od y, tych masek y, karetek.
Trzeba nieść pomoc, moi drodzy. Od temperatury.
Normalnie te maski karetkowe to... Ej Boże, serio tutaj muszę zbadać?
Jak mam to zrobić?
Tu leży, widzę ją.
A, poczekaj, mogę się prze przemieścić, dobra.
Wysiadka.
Dobrze, e, oparzane za pomocą opatrunków.
Torba medyczna.
Dobrze, opatrunki szybciutko.
Przedmioty. Torba medyczna.
O, po ręce jej przejechałeś chyba.
Co?
No tak.
Interakcja.
Muszę wziąć tą torbę od razu.
Ej, gdzie ona jest, ta laska?
Ups.
O, jest, dobra. Zbadaj pacjenta.
Czekaj, to jest, a to jest mój, dobra.
Badam pacjenta, zobaczymy, co jej jest.
E, przedmioty, noszę.
Oddycha, ma tętno.
Dobra, śmigam.
Ma tętno, oddycha.
Już biorę, już biorę, zabieram, zabieram.
Ma tętno, oddycha.
Zabieram, zabieram. Ups. Słuchajcie, napiszcie, czy w waszym mieście pogotowie działa równie prężnie i szybko.
Z złamanie kości.
Ale fajnie. Ej, a może zróbmy tak, że po prostu będziemy jeszcze, wiesz, na wszelki wypadek, może będzie więcej urazów, jak przejedziemy drugi raz.
Rozebrałem ją.
<laughs> Takimi rzeczami się nie chwal.
Chyba ubierz się, ubierz się jednak.
Czekaj, te pachołki też pościągam, bo później mi zabraknie czy coś.
Opatrunki?
Dobra.
Ej, nie mogę jej założyć opatrunku nigdzie. Ciekawe czemu.
E, a co ma złamanie?
Złamanie ma, no?
No to od złamań jest inna, inna ten, inna torba.
A, dobra, anuluj.
Od usztywniania.
Do usztywniania mówisz.
Także musisz, musisz inną specjalną torbę zabrać.
A to okej, już biorę sobie. Dobra.
E, ja tu przejadę tędy?
Defibrylator to może nie, dodatkowe.
Czekaj, chyba nie wiem, zaraz zobaczymy.
Przedmioty.
Dobra, już śmigam.
Zestaw do, do unieruchamiania.
Dokładnie. Policjant też taki ma, nazywa się pistolet.
Bo paralizator.
<laughs> Nie, on jest za słabo działa.
Oddaj moje torby, laska.
Dobra. Ups.
Dobra, biorę noszę i zabieram ją stąd.
Ej, ale spoko, naprawdę to jest naprawdę... To teraz, widzisz, teraz coś się dzieje.
Tak, teraz widać tą akcję w ogóle, nie?
Widać tą akcję po prostu, nie? Dobra. Rozpędzamy.
Teraz właśnie widzicie, jak muszą sobie, jak muszą sobie radzić właśnie te sanitariusze wszyscy.
Pyk, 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 pyk. Dokładnie.
Oni muszą znaleźć, znaleźć pacjenta, <laughs> sami go stworzyć.
trzydzieści punktów. Ej, dosta... <laughs> dostałem jeszcze plus jeden chyba. Nie wiem za co. Dobra.
Ym, może, że pacjent przeżył.
A, może być. Dobra, włączę już sygnały.
Dobra, odstawiam, odstawiam moją. Dobra, zamykam drzwi.
Okej.
Zamknij drzwi.
Dobra, spokojnie.
Otworzę.
Ale, wyob- ale teraz możemy sobie na przykład, wiesz, jakbyśmy jeszcze chodzili do szkoły, możemy sobie wyobrazić, o, pani z matematyki, nie, na pasach, o, pani z fizyki, albo jakaś pani z, z polskiego czy coś, wiesz, tam wiem, że nie lubicie, to ten, nie?
Tak. I dzwonisz po pogotowie, żeby rozje rozjechali.
Dobra. O, człowiek na pasach!
Kolejny?
No i wpadł mi prosto, czekaj, jeszcze przyjadę tak.
Normalnie jak, jakiś, jakiś wysyp człowieków na pasach.
Proszę bardzo, a to sobie tak podstawię od razu. Czekaj, w sumie dla bezpieczeństwa, dla pewności jeszcze raz.
Dzień dobry, ja z pacjentem.
Okej. Dobra, teraz powinien mieć dużo urazów.
Co?
<laughs> Nie, bo dwa razy jeszcze po nim przejechałem, wiesz. E, dobra, zobaczmy, jak to teraz wygląda.
Powiedzieć dużo urazów. Jak tak możesz?
Dobra, torba medyczna. Sprawdźmy, co mu zrobiłem. Ej, trzydzieści punktów dostałem za to, że dostarczyłeś.
Poważnie? Masz moje punkty?
Serio?
Ciekawe.
Ale czad, jak tu szybko można bonusowe punkty zdobywać. Słuchajcie.
No nie?
Normalnie nic, tylko rozjeżdż- ludzi rozjeżdżać.
No właśnie. Super sprawa.
Kurde, język mi się plącze za, za ten, za wczesna godzina jeszcze jest.
Dobra. Ups.
O piątej rano nagrywamy to, moi drodzy, o piątej rano.
Tam jesteś o piątej rano. Ustabilizuj kończynę.
Mamy służbę o piątej rano.
A, o to ci chodzi, <laughs> dobra.
To jest piąta rano, moi drodzy. Ludzie do roboty idą, a my ich rozje- ten, pomagamy im.
Dobra, czekaj, <laughs> musimy ich rozjeżdżać.
<laughs>
Dobra, czekaj, przedmioty. Zestaw do unieruchamiania złamań. No, miał złamanie, widzisz?
Gdzie to są ludzie, ja się pytam.
O.
Tam jest ziomek!
Kurczę.
Dawaj mi go.
Dobra. Dawaj, tutaj bierzemy teraz zestaw. Nie ten!
Nie przejadę tędy.
Czekaj, noszę, o.
Kurde, może naokoło przejadę.
Patrzcie, tutaj biorę noszę. Od razu tutaj macham ziomeczka. Dawaj ziomeczka, pyk.
O, jedziemy po niego. On potrzebuje pomocy na pewno, patrzcie!
Elegancio.
Pyk! On potrzebuje pomocy!
No dawaj go tu, kurczę. Dobra, jest.
Na pewno potrzebuje pomocy, jestem przekonany o tym.
Elegancko, kurczę.
Dawaj mi torbę medyczną szybko.
Dawaj, szybko, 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 szybko.
Torba medyczna.
No nie, no co za hydrant. Te strażaki wszędzie hydranty postawiali.
Co mu się stało z nogami?
Ja tam nie wiem.
Gdzie on jest? Tutaj jesteś.
<laughs> Dobra. Ja tu śmigam, gościu ma złamaną nogę.
Zbadaj pacjenta.
Nie wiem dlaczego kompletnie.
Spoko. Ma tętno.
Ale jakim cudem on to przeżył? Po prostu dwa razy karetką po nim przejechałem.
A mimo to przeżył, mówisz.
No. To jest szaleństwo.
O, patrzymy teraz.
Za chwilę będziemy robili normalnie, myślę, zlecenia jakieś.
Patrzymy tyłkiem. Spoko, możemy coś zrobić, no.
No tak wiesz, żeby ten, żeby nie było, że tak szybko po prostu dowozimy tutaj, <laughs> wiesz, kolejnych pacjentów.
Mogą się strzaić, o co chodzi.
No właśnie, mogą się zczaić po prostu, nie?
Rana postrzałowa od przejechania autem.
Co ty gadasz?
Okej. No poważnie.
<laughs> Rana postrzałowa. A może ci opona wystrzeliła?
<laughs> Nie wiem, ale ma ranę postrzałową.
<laughs> Co ty gadasz? Ej, to ja też może jakoś ten... Fajnie.
O nie, jaka akcja. Przejechałem go autem i ma ranę postrzałową.
Ty, a może... Ej, a w ogóle napiszcie, żebyście chcieli na przykład zrobić coś takiego, że wiecie, jeden będzie policjantem i będzie tam paraliżował i strzelał, no nie, a drugi będzie po prostu ratował później.
Będzie do ludzi, do ludzi strzelał.
Chociaż nie, bo to będzie na minusowych punktach wtedy ziomek.
<laughs> No chyba tak.
Dobra, już włączam tutaj ten. Jadę tam do ciebie.
Ja, ja zawożę ostatniego. Mam go?
Okej, już tutaj śmigam.
Dawaj, o panie kolego, pan właśnie na noszę.
Okej.
Ja nie mam całego dnia. O, mam go.
Co tu się dzieje?
Podnieś go. Mam go!
Halo! Pomogę ci! O kurczę.
Nie, to jest mój pacjent!
<laughs> Ej, stary, te, ten, te nosza to masz naprawdę mocne.
No tak, no są kurde, wiesz, te nowe.
O, na chodniku idą! O kurczę.
Pomóż im!
No nie, no to stary, ale to normalnie... O, czekaj, przechodzą przez pasy! Akurat przyjeżdżam.
W, nie, w niedozwolonym miejscu.
I to dwie osoby!
Gdzie naraz?
Tak!
Ja otworzę swojego.
O nie, co za wypadek! Co to się stało?
Tragiczny wypadek!
Dobra, później bierzemy oczywiście już normalnie, żeby nie było.
Jak to się mogło stać?
Dobra, tutaj szybko pomoc. Zobaczmy, co tu się dzieje.
Do szpitala szybko!
Zbadaj pacjenta.
Dobra.
I odwozimy pacjenta.
Stary, pięć, dziesięć, piętnaście, e, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści punktów dostaję za samo zbadanie.
Poważnie?
No tak.
Ja nie patrzyłem dokładnie, to dostaję nawet.
trzydzieści punktów za zbadanie jest.
trzydzieści za odwiezienie,
trzydzieści za odwiezienie. To stary, jesteśmy tak do przodu.
a tracisz dwadzieścia pięć za, za przejechanie.
Dokładnie, tylko dwadzieścia pięć się traci.
To się opłaca normalnie.
Bardzo się opłaca.
Także moi drodzy, uważajcie na pasach, bo, bo pogotowie jeździ.
Tak. Tak, słuchajcie, jak będzie pogotowie Skie i ten, y, i Paweł Koteł, to macie problem.
Ej, mój się posikał.
Co ty gadasz?
Miał mokre spodnie normalnie, no.
A, zdarza się.
No cóż. Pewnie od tej rany postrzałowej.
Dobra, czekaj, techniczne. Nie, nie to. A, rana postrzału. No tak, oczywiście. Bardzo możliwe. Dobra.
Dobra, jadę do ciebie. Jadę ci pomóc, Paveł!
Tutaj cyk. Dobra, tutaj panią już dam. Okej, tutaj wezmę, czekaj, przedmioty. Torba medyczna. Ja od razu zbadam tą panią, tego pana, bo tutaj e, też go przejechałem, też dostałem minusowe punkty.
O Jezu.
Zaraz dostałem minus pięćdziesiąt punktów na starcie.
Pięknie.
Ale już odrobiłem. Więc spokojnie. O, widzicie? Tak się właśnie zarabia. <laughs> Przejechał przeze mnie.
<laughs>
Ale jak widzicie, medycy mają tą... E, są tak jak Thanos.
Tak. Mają zdolności. Dobra, biorę nosze.
Dobra, poczekaj, tu wezmę jeszcze tylko... Dobra, bierz, bierz. Czekaj, czekaj, poczekaj chwilę jeszcze.
No spoko, spoko.
Ja tu jeszcze ustabilizuję mu nogę, bo ma nogę złamaną. Coś mi się stało.
W dziewiętnastu miejscach.
Tak. Czekaj, wezmę te torby. Dobra, podjeżdżaj, bierz go.
Jadę.
Okej.
Pik, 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 pik.
Ops. Ops. Proszę bardzo.
Dawaj na nosze, ziomek.
I śmigamy. Dobra.
Mogę podnieść? Mogę podnieść, dobra, mam go.
Dobra, bierz go, bierz go, bierz go. A później normalnie, później normalnie zlecenia bierzemy oczywiście.
Ale żeś mu nogę rozjechał. No, teraz weźmiemy ceny normalne już.
Standardowo.
O, mam go.
Oczywiście.
Dobra, zamykamy klapę.
<laughs> Dobra, już śmigam.
I lecimy, oddać go.
Ej, o, żeby tylko na pasach nikt nie wyskoczył.
<laughs> Bo będą kolejne ofiary.
Nie wyhamuję. Zresztą wiecie, jestem przyzwyczajony z G T A po prostu, że jak ktoś na pasach jest czy coś, no to nie, no to od razu wjeżdżam.
To się nie hamuje.
Jak widzę motocyklistę tak samo, szkoda, że nie, nie ma motocyklistów, nie? Żeby na przykład, wiesz, jakieś takie wypadki poważniejsze robić i później ratować.
No. To może nie, co?
To, no tak.
Urwana głowa i tak dalej.
No na przykład i wtedy kołnierz e, dajesz ten i po prostu, wiesz, ustabilizujesz urwaną głowę, nie? Na przykład. No, to jest bardzo fajne.
Spadaj tym badziewiem.
Mhm. Dobra. Pięknie.
Ej, dostałem punkty za ciebie też.
Chłopie, normalnie. No właśnie widzę, nie? To jest też tak ten fajnie.
Ciekawe.
Dobra, ja tu już przygotowuję się. W razie czego zaraz wezmę zlecenie, jak jakieś będzie.
Dobra. Przedmioty noszę.
Dobra, bierz go tam, bierz tego chłopka.
Już pan odwożę, spokojnie, będzie pan żył.
Normalnie. Dlatego pamiętajcie, nie przechodźcie przez pasy.
Do wesela się zagoi, spokojnie.
<laughs> Bo to jest oznaczony wypadek samochodowy pod adresem... Nie, to wypadek to może lepiej nie. Eee, kierowca uwięziony w aucie. To nie, to pomiń.
Bobby.
<laughs> Nie, pomiń takie rzeczy.
Takim nie pomagamy.
Nie, bo nie mamy strażaka, wiesz.
Nie pomożemy mu i tak.
Dobra, zamykamy drzwi.
Dobra, już jadę kawałek dalej. Ops. Ja zobaczę, może coś jeszcze ciekawego nam się odpali.
Czy ja mogę tam wsiąść na dobre miejsce?
Wyłączymy światełka. Dobra. Wiesz co, ja już tak powoli pojadę może na autostradę.
No możesz, spoko.
Bo tam pewnie za chwilę będzie jakieś zlecenie czy coś, także... O. Chyba że tobie się jakieś wyświetli. Wypadek samochodowy pod... O, jest wypadek, ale nie jest uwięziony w aucie. Okej, no to bierzemy.
Bierzemy? Bierzemy, nie?
Pewnie, że tak.
Spoko.
Okej, i czekaj, gdzie to jest?
To ja tylko spróbuję wjechać, znaczy ten, wsiąść do auta z powrotem.
Eee, o, no to tutaj... Pro... To, to prosta droga, szybciutko. To już tu śmigam.
Daj mi wsiąść do auta!
To! Nie wiesz, gdzie są drzwi?
Nie mogę do auta wsiąść. Chyba trzeba będzie robić reset tego, reset mojego auta chyba.
Co ty mówisz?
Bo nie mogę wsiąść. No.
No jaki łobuz z ciebie?
No bo tak blisko stanąłeś, musiałem przejść koło ciebie i zablokowałem sobie auto.
O, wiesz co?
Wiem co.
Dobra, będę czekał na ciebie na miejscu w takim razie.
O, czekaj, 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 czekaj. Left.
Dobra. Dawaj, dawaj. Szybko, szybko. Jazda, jazda. Dawaj, medyk.
Ej, nie, nie. Muszę, muszę sobie zrespić pojazd na nowo.
Jedziesz. Dobra, ja tutaj porozmawiam w razie czego z pacjentem, czy coś mu dolega, czy nie.
Spoko.
Dokładnie.
E, polecenia pomocy.
Gdzieś tutaj stoi chyba rozbity samochód prawdopodobnie. Okej. O, jest, faktycznie, jest.
Rozbi rozbite auto.
Jest rozbite auto. <gasps> Ale mnie kusi, żeby teraz wbić to auto w ogóle tam na dół.
<laughs> Co?
O, stary, poczekaj, spróbuję to zepchnąć.
Zostaw, zostaw tego pacjenta.
Jeszcze. Nie, pacjent jest na zewnątrz, spokojnie, jemu nic nie grozi.
A, okej. Czyli wypadł, mówisz?
Ale... Tak, tak, ale chodzi o to, że... Tak, no najbezpieczniej wypaść z auta. Ej, zobaczymy, czy mogę zrobić... Nie, nie mogę. Kurczę, myślałem, że będę mógł wrzucić po prostu to auto tam do rzeki.
<laughs> Co?
Co?
Już auto rozwalone, trzeba je teraz zutylizować szybko.
No tak, no oczywiście, że tak. Trzeba po prostu tam wziąć, wrzucić typa i tyle.
Jak tam dojadę do ciebie?
Okej, ziomeczek tu sobie leży.
Tędy mogę pojechać chyba.
Ziomek sobie tu leży, właśnie patrzę. On chyba się opala w sumie nawet.
Tu i tu.
Dobra, weźmy sobie.
On się na pewno, na pewno się opalał, jestem przekonany o tym.
Ja już noszę tutaj wyjmę. Na spokojnie. O, torba medyczna, proszę bardzo. Jak tam ci idzie? Jedziesz sobie?
Jadę, jadę, jadę już. Zaraz tam będę u ciebie.
Jedziesz? Dobra, bo ja podejrzewam, że to ja może już zrobię tutaj to zlecenie i ten, nie?
No to rób, rób, rób do końca, no.
I po prostu, wiesz, zobaczymy.
Będzie kolejny zaraz.
Okej, zaraz będzie kolejny pewnie gdzieś tutaj w pobliżu. Albo w mieście, co, co będzie jeszcze lepsze. O, cyk.
A jak nie, to się znajdzie pacjenta zaraz.
No, najwyżej ty weźmiesz go po prostu do tego. Do karety.
Spoko, może być tak.
Chociaż czekaj, bo ja noszę też wyciągnąłem.
To ci je zabiorę.
E, wykonaj resuscytację.
Będziesz go ten pompował.
Hmm. A, czekaj. Ale to jest facet.
A, to nie.
Dobra, przyjechałeś, zrób mu resuscytację, usta, usta.
Idę.
Bo ja mam maseczkę na twarzy, wiesz, akurat.
Muszę... Tylko muszę torbę wziąć chyba, nie? Czy nie muszę? Nie muszę.
Nie. Musisz?
Czekaj, patrzę. Nie, muszę mieć torbę, dobra. Biorę torbę.
Dobra, to ja wezmę swoją... Wcale nie, nie mogłeś użyć mojej. <laughs>
Nie, twoja była zakażona.
Tak, dokładnie.
Torba medical.
Dobra, weźmy tam zrób, bo on nie żyje.
Czemu go rozebrałeś?
<laughs> Kurczę. O.
Dobra. Jedziemy!
Czekaj, po krtani mu wózkiem przejadę. <laughs> Po szyi mu przejadę tym wózkiem jeszcze, może...
O, mamy go, mamy go! Zbadaj go, pacjenta.
O! Czekaj, czekaj, defibrylator trzeba teraz użyć tutaj.
Ważnie?
No, teraz mam taki ten, informację.
Nie oddycha.
No, czekaj, e, już chwila. E, już tutaj mu podłączam. Defibrylator. E, E K G.
Ja się odsunę.
Odprowadzanie E K G.
Co mi nie strzeliło?
Czekaj, cyk, cyk i tu cyk. Dobra, sprawdzamy. Wykonaj defibrylację.
Dawaj go tam.
Uwaga, strzelam.
Spadaj.
A skonfigurowanie najpierw trzeba dobrze zrobić. Jeszcze trzeba podłączyć najpierw tutaj te diody, elektrody. Uwaga, i teraz strzelam.
Żyje?
Cyknęło go, okej. Ustabilizuj kończynę.
O, kończynę, trzeba wziąć ten.
Bierz szybko tego, no.
Biorę, biorę torbę już.
Dobra.
Przedmioty, złamania. Czemu nie wziąłem tej, tej, tej torby?
Bierz do złamań, szybko.
O, mam teraz.
Bo robią mu się kolejne.
<laughs> Żeby mu się kule...
<laughs>
Nie rozjeżdżaj pacjenta!
Masaż serca.
Dobra, mamy to.
Jest już?
Zabieraj go.
Dobra, podnoszę. Pięknie.
Punkty są dodatkowe.
Cyk, elegancko. No i to się nazywa... Ej, a może... Ej, ej ciekaw jestem co by...
To jest szybka akcja.
Hmm.
Co?
Hmm. A gdyby go poświęcić?
Co ty kombinujesz?
Poczekaj.
W sensie jak poświęcić?
No poczekaj, zaraz zobaczysz. Patrz, bo normalnie wózek zawsze wypada, nie?
To wypada.
No. <laughs>
Jak masz otwarte drzwi.
No.
Ale masz zamknięte drzwi.
No mam, ale zobacz, co zaraz zrobię.
Aha! O nie!
<laughs> Poczekaj, tam rzeka jest chyba.
O nie! Jak ty jesteś zły człowiek.
O Boże! Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie zjeżdżaj tak bardzo, bo możesz spaść. Dobra. Okej. Chwila prawdy.
Zobaczcie, jak się bawią, jak się bawią medycy po, po godzinach pracy.
No nie? Czekaj. O, otwarte. <laughs>
Ciekawe, czy poleci.
Totalnie. <laughs> Patrz!
U mnie wisi.
<laughs> Już nie! <laughs> Zjechał na wózku tam na dół.
U mnie dalej wisi.
Ale u mnie zjechał na dół. No to pchnij go sobie, typie.
On... Pchnę, pchnę go sobie, czekaj.
Pchnij go.
Nie, nie mogę, to jest widmo.
Jak to? Poczekaj. <laughs>
Nie ma tak!
Czekaj, ja, ja zjadę po niego.
To jedź, pomogę ci.
Dobra.
Jedziemy po niego!
O rany, wjecha...
Pomożemy...
Ja go zmiażdży, zmiażdżyłem go.
Pomożemy panu!
<laughs>
Pomożemy panu!
Dobrze. Jest w porządku, jest w porządku, zobacz. Ej, patrz, on jest przyklejony tutaj.
Jak w ogóle nie widzę.
Na ścianie.
Zabi- o jest, teraz, teraz go widzę dopiero.
Dobra, do karetki.
Przecież tu nie wyjedziemy w ogóle.
Dobrze. To nie wyjedziemy. My nie wyjedziemy. Masz tu ten jakąś dźwigarkę albo coś?
No właśnie za bardzo. Żadnego dźwigu tutaj nie ma.
Dobra, spokojnie. Ej, czekaj, bo chyba utknęliśmy faktycznie. O kurczę. O kurczaki.
Nie, nie do wody!
Czekaj, spokojnie, spokojnie.
Bo to muszę kawałek tak przejechać.
O nie, o nie, myję auto, myję auto!
<laughs> O rany, no to jest typowe, nie?
O nie.
To jest, to jest tak zwana karma, wiesz, czyli po prostu, wiesz, na początku...
Minus trzydzieści punktów za to.
O, to nie, to ja nie wjeżdżam.
No musisz wjechać, nie wyjdziesz stamtąd i tak. To się nie da, nie uda się.
Potrącenie i ucieczka, a to chyba coś od nas.
Potrącenie i ucieczka, tak. Ale my nie, nie, my nie, nie uciekaliśmy.
O, cyk. Patrz, wjeżdżam. Patrz, bez problemu. Bez problemu wyjeżdżam, patrz na to.
O, mam gierkę, dobra.
Widzisz? Widzisz? I co się nie da? Co się nie da?
I co, udało ci się?
Dobra, nie, nie udało mi się.
A, widzisz.
To jest też rzeka, okej. Dobra, więc moi drodzy, tym symbolicznym akcentem prawdopodobnie kończymy.
Tak, to jest dobry moment chyba, tak mi się wydaje.
E, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Na razie siema, cześć.
Tak jest, jak chcecie, żebyśmy nieśli pierwszą przemoc innym, to dajcie znać.
To dajcie znać.
Dokładnie.
<laughs> Na razie.